To, co zrobił Obajtek z Orlenem, to jest wasalizacja, to jest oligarchizacja, to jest wyłączenie zasad ekonomii, to jest wyłączenie zasad ładu korporacyjnego, to jest w istocie to przestała być spółka prawa handlowego.
Zanim przejdziemy do filmu,
Poprosimy Cię o chwilę uwagi.
czy wiesz, że kanał Gońca subskrybuje ledwie połowa z milionów widzów, którzy co miesiąc odwiedzają nasz kanał?
Z Twoją pomocą chcemy to zmienić. Im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów, które możemy dla Was stworzyć.
To my rozliczamy wszystkich polityków z ich pustych obietnic i kłamstw.
To my ujawniamy, w jaki sposób krzywdzą ludzi wpływowi celebryci, tacy jak Krzysztof Rutkowski czy Królowa Życia.
To my upominamy się o najsłabszych i z waszą pomocą zmieniamy świat na lepszy.
To co? Dałeś się przekonać? Zasubskrybuj nasz kanał, żebyśmy dalej mogli tworzyć najlepsze treści na polskim YouTubie.
Dzisiaj z Państwem i z nami w studiu redaktor Kazimierz Krupa, ekonomista. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie redaktorze, zacznijmy od sprawy, która cały czas jest de facto jeszcze niewyjaśniona w związku z tym, że trzeba najpierw uchylić immunitet, co się musi w tej sprawie wydarzyć, ale już mówi się o miliardowych stratach Orlenu za czasów prezesury w tejże firmie spółki Skarbu Państwa Daniela Obajtka. O czym konkretnie mówimy i jak pan w ogóle ocenia tę prezesurę Daniela Obajtka, na przykład może też w porównaniu do obecnego zarządu, bo wiemy doskonale, że Prawo i Sprawiedliwość przez pewien czas używało tego jako jakiegoś oręża politycznego, że za Obajtka było lepiej.
Ile ten program ma trwać? 6 godzin?
Musielibyśmy odpowiedź chyba skrócić do 6 minut, a może to być wyzwanie, prawda?
To jest potężne wyzwanie, jako że tam są w istocie same nieprawidłowości. To, co zrobił Obajtek z Orlenem, to jest wasalizacja, to jest oligarchizacja, to jest wyłączenie zasad ekonomii, to jest wyłączenie zasad ładu korporacyjnego, to jest w istocie to przestała być spółka prawa handlowego. To jest zdumiewające, bo spółka publiczna, która ma udziałowców ponad 1000 najróżniejszych, w tym najróżniejsze fundusze zagraniczne, tak, kontrolowana przez Skarb Państwa, ale nie państwowa na Boga, tylko ma mnóstwo udziałowców, akcjonariuszy, o których udziały, akcje, interesy powinno się dbać. I teraz tak, wchłaniała te najróżniejsze przedsiębiorstwa, a to PGNiG, a to PGE, a to Lotos, czyli przyjmowała majątek, zwiększała swoją masę, a wycena na giełdzie nie rosła. Dlaczego? Takie doskonałe wyniki, papier, to jest tylko propaganda czysta. Doskonałe wyniki, zwiększanie, przejmowanie majątku, a wycena giełdowa tak jakby na początku procesu. Jeżeli byśmy się temu przyjrzeli, natomiast jak to się wszystko odbywało, przyłączanie tych podmiotów, no najbardziej taki skandaliczny i widowiskowy to ten Lotos, z tym, co się działo z rozprzedażą tego majątku, który Komisja Europejska kazała rozprzedać. Ale tak naprawdę czemu byśmy tam się nie przyjrzeli, to było nieprawidłowe. Tam zakupy, jak zresztą w większości spółek Skarbu Państwa za tamtych czasów, zakupy były dokonywane nawet nie, bez żadnego due diligence, bez żadnego badania, bez niczego, mało tego, bez oferty nawet, na podstawie prospektu. No tak się nie robi biznesu, tak się nie prowadzi biznesu. Tam, gdzie się nieskromnie, tam jest zdaje się już 18 zawiadomień do prokuratury, ale gdyby je podzielić na takie te procesowe kawałki, to jak będzie ich 118, to się wcale nie zdziwię. 118 było na razie kontroli, 100 wewnętrznych, 18 zewnętrznych. Z czego sobie dworuje pan prezes Obajtek, poseł Obajtek. No, jak ktoś pójdzie do prokuratury i zaczną już wychodzić te rzeczy, to nie będzie mu do śmiechu. Przypomnijmy, że on jest europosłem, już poszedł wniosek o uchylenie immunitetu, no ale samych posłów PiSu jest tam chyba 5 czy 6, więc stoi w kolejce i pewnie będzie to niedługo czy sukcesywnie uchylane, ale tam będzie straszne rzeczy. No, jeżeli ja nie interesując się, nie uczestnicząc w tych audytach, ale obserwując, jak to się odbywało na podstawie oficjalnych komunikatów, to nie wiedziałem, gdzie jestem. Ta umowa z Arabami w sprawie Lotosu, przecież to jest oddanie za darmo. Inwestuje pan w coś około 10 miliardów złotych, a sprzedaje pan za pół miliarda. No, tak jak zysk z dwóch kwartałów. No jakieś niesamowite. Natomiast kary zapisane takie, że ubezwłasnowolnia polską stronę, która je teoretycznie przeważa, nie pozwala na podjęcie żadnych decyzji, bo wszystko musi zostać zaakceptowane przez drugą stronę, partnera udziałowca mniejszościowego. Tam są takie rzeczy, rozprzedawanie tych elementów majątku. Ja to już chyba mówiłem, nie wiem czy u Państwa na antenie, że Tam między innymi trzeba było sprzedać 7 fabryk asfaltu, 7 albo 8 fabryk asfaltu. Transakcja poszła za około 400 milionów złotych. I proszę sobie teraz wyobrazić. To są fabryki, no, które generują przecież zysk. Jedna z tych fabryk nie została jeszcze wybudowana, czyli została 6 pracujących zostało sprzedanych i jedna, która była w budowie. I ta w budowie, która była, kosztowała 400 milionów. Orlen się zobowiązał ją dokończyć za te 400 milionów złotych, a sprzedać wszystko za 440 czy 450, czyli ta jedna to był koszt tego, to te wszystkie pozostałe za 40 milionów. No taka wyprzedaż to ja nie wiem, nawet chyba w najbardziej szczodrym dyskoncie nie występuje. I tam czego pan nie dotknie, to było kolesiostwo, rozdawanie. Ja tylko chciałbym, żeby prokurator, który będzie tego dochodził, pamiętał o jednej rzeczy, tej takiej starej prawniczej zasadzie, że Al Capone nie poszedł siedzieć za to, że zamordował ileś osób, co wiadomo było, że zamordował, tylko poszedł za to siedzieć, co było mu najłatwiej udowodnić, czyli za podatki, czyli za jedną drobną rzecz. Bo jeżeli będziemy chcieli to wszystko ogarnąć, to po pierwsze będzie to trwało nie wiem ile lat, a na koniec pan prezes Obajtek dostanie 1864 lata w więzieniu. Nie dostanie, bo u nas nie ma systemu amerykańskiego i się nie sumuje.
No, u nas nie ma takiego systemu prawnego. Tak.
Ale dostanie bardzo, bardzo duży wyrok. A to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby była nieuchronność kary i stosunkowo szybka reakcja. Więc jeżeli z tych iluś spraw można wybrać takie, które są stosunkowo łatwe do udowodnienia, to chciałbym, żeby to się właśnie odbyło. I tam w tym wniosku Bodnara, ministra Bodnara do Parlamentu Europejskiego jest wskazany konkretny powód i pewnie się to skończy odebraniem immunitetu.